No.
Spike planted.
Że to jest Scream.
Oba.
One enemy remaining.
Dobra, zero, zaraz się zdetonuje. Ty, zobacz! Prime Classic!
Kurwa, ta gra trwała dłużej, a mi się już tą chujowej gra niż tamtą. No i, no i co? No i zrobisz mi kopaka za pół H P, no.
Nie no.
Nie, no proszę.
Ja pierdolę, skraszowało.
Niemożliwe.
Czyżby?
Nie skraszowało czy skraszowało?
Nie, skraszowało. Jeszcze.
O, to jednak jest nie.
O, nieważne.
No, no.
Nie, nie mogę.
Nie rozumiem.
Morda, dziadzie.
Jo, agresywnie. To jest.
Dobra, to nic nie mówię.
Pierdolę dziecko.
Tymi pakami dwoma.
No już patrzę na tam. O,
Jak ty nie? Za tobą.
Last player standing.
Oklej!
Um, o! Um, ale idzie przynajmniej, to się wchodzi. Bo i nie chodzi w sumie.
No nie, nie chodzi.
Nie.
Peace? Nice.
Tak, zsikał mi się.
No.
To jak? Kurwa, ty byłeś...
Co nie? Też mnie tepnęło.
No.
<laughs> Okej, myślałem, że to tylko w internet. To było dosyć dziwne.
No, fakt.
Who knew there were so many heroes? Shine bright! Hold up! You!
Nara. Siedmiu...
Właśnie, dzisiaj jest piątek.
Tak.
Tak. Muszę się umyć.
Nie.
Tak.
Znaczy to też, ale...
Nie!
Tak.
Broń Boże.
Mycie...
Za piątkę nie muszę się myć.
O, ja tu znam też fajną ściankę na B. Na A.
Nie, nie, proszę.
Wiem, Mówisz.
Tego.
Joke's over! You're dead!
Oj, nie, nie tak.
Wiesz, ważne, że w coś wierzy, tak? Ma cel.
Pa, zrobił. Nie. Czy on ma smite'a w ogóle?
La, nie, nie ma smite'u. Nie. Tak blisko, czterdzieści sekund. Jo. Ale masz peto na tym, obudź się. Ale masz kurwa zwierzaczka na plecach, nie widziałem go.
No, bo to są te czarne, co ja noszę.
Taka małpka taka.
Jakie?
Co?
Ale świecisz.
Wow! Kurwa mać! Jo pierdolę, co się stało? Jeje. Gdzie jest ketchup? O, o, o.
Pierdolę się. Co za debil. No nie, miał lepszą pompę, ale i tak jest debilem w stronę.
Daleko leży.
Na górze czy na dole?
Na górze była.
Give me ice, please, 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 give me ice.
One enemy remaining.
Oh my fucking god, you're so fucking motherfucker.
Flawless.
Okay, okay. You're a motherfucker.
Wysłałem z tyłu?
Nie widzę. To twoje złe. O, to widzę. Nie, nie widzę.
To on.
No, lagi są chujowe. Nie mogę grać w ligę.
No.
A to jak nie będziesz miał laków, to będziesz grał?
Jasne.
O, okej.
Kogo grasz?
Wy?
Monster?
W ligę.
Mogę.
O!
O.
O, nice. Ale wywrócił jeszcze. Nice. Ale ten, tego nun to tak zdążowałem.
To jest aż to? Dobra.
Wow, wow, wow! Ja pierdolę. Ale akcja. No i chuj.
To ten las.
Nie,
Co się stało?
nie wiem, wyłączyli je, bo, bo tak.
Serio?
Nie wiem, czy przez optymalizację, czy przez co?
Chyba je wyłączyli przez to, że żaby nie mogą iść.
Tak, żaby nie mogą mieć, bo one są trujące.
Świetliki są trujące dla żab?
Tak.
Nier Automata na Nintendo wychodzi, ale będzie detonacja.
Słucham?
Nier Automata wychodzi.
Cytrynowy.
Wychodzi.
Słucham?
Słucham?
Cytrynowy.
Nie ma tu racista, co? No. Nie, mi się wydaje, że dosłownie każdy powinien znać The Forest Ending.
Nie znam.
Classic, classic.
Cool.
O kurwa.
O kurwa. Ale cię zgniotło, co?
Zdarło, zdarło mi.
No, słuchaj, było. To jest tam kurwa i tak. O, nieważne. Pierdol się. Umieraj. Ja pierdolę.
Player standing. One enemy remaining.
Nie, nie, nie.
Nie wiem.
Znaleźliśmy w ogóle parasolkę z Zygzakiem McQueenem na
Nie ruchać? Nie, nie ruszać! Proszę się nie ruszać.
Co powiedziałeś? Co powiedziałeś? Co powiedziałeś?
Posiadać i nie przesyłajcie sobie żadnego dziecięcego po...
A to nie było tak, że w podstawówce jak byli u nas chyba kiedyś na chemii, to też tak mówili i
No, to, to była ta sama pani nawet.
Mhm.
A czemu niby nie?
ten- No, bo, bo, no to zaraz, zaraz, zaraz do tego dojdę. Czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
Co? What? What?
Kocham małe dzieci.
Bardzo dwa.
Oczywiście.
O.
On nawet, on nawet nic nie robi, po prostu kurwa będzie tym.
Oczywiście. On będzie po prostu osobą, on będzie myślał, dobra. Będę osobą, która będzie erkała Mordekaiser, będę uciekać z jego erki.
Ja pierdolę, patrzcie na to!
Że gościu pisał kurwa cza... log... Czat loga jakiegoś kurwa i napisał lamało i się To jest...
Zaraz smoka dał pod ziemię.
Ten seconds left.
Dobrze wychowany chłopak. A pierdolę, no. Nie mogę!
Dobra.
Nie będzie się tego wcale spodziewał.
No do, nie, na tym jest.
Wcale nie każdy debil.
Nie, on jest na dole.
Dziś mówiłem, że nie jest.
To będzie.
Going up. All good.
Co jest?
All good.
Zajść do ściana. No nie. Kurwa, tak długo stoi? A czemu on w ogóle wcześniej nie spuszował?
Nie mam pojęcia.
Angry Birds.
Bo nie kurwa, nie wiem, jeden Pokémon jaki grał to jest kurwa, nie wiem, Pokémon Go.
Let's go Eevee.
Albo <laughs> jakiś, nie wiem, jakiś chujowy. Umarłem. Albo nie.
Ej, kurwa, rozumiecie, że zajebałem takiego pierda, jak, że zabrzmiał jak dźwięk podejrzanego z Among Us?
No.
Takie... Tak. Co kurwa? Rozumiesz? To było najdziwniejsze, co mi się w życiu zdarzyło. No, ale jakby nie wiem, kurwa, wszedłem sobie do kibla, zajebałem bąka i tak kurwa... To jest. Ja pierdolę, nie wiem. Minecraft.
W ogóle wiesz co śmieszne, Alba?
Mm.
Że normalnie masz na odwrót bronię w tym, tym berze.
Na odwrót.
Że pod prawy masz lewy, a pod lewy masz prawy.
Niekiedy mem hajswniki. Na odwrót!
Niekiedy mam hajswniki.
A to jest Astro, Martin. No to, to jeszcze Astro. O! Ten bo ci mnie walił, potem wrócił na swoje miejsce.
Szoj, szoj, szoj.
No.
Co?
Była bigusy.
E, czy Keep Inventory działa tak, że level też ci...
Tak, zali... tak, nie cofa ci levela.
To, to,
Zostaje ci cały czas. To było twoje pytanie?
Teraz, jak mogę to y, zweryfikować?
Zabij się.
Zabij się?
Naprawdę, czy... No dobra, no.
Czegoś innego.
Co to jest? To jest Midas? Nie, to jest ten, to jest z karety, co się zmienia.
A.
Mamy trochę gówniane pozycję.
Możesz się najebać w sumie tam co do nich strzela i będziemy mieli w ten... O.
Aha, mama mnie zabrała. On ginie.
Nie, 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 nie.
Czekaj, czekaj.
One enemy remaining.
Tak, on jest.
Jeden, dwa.
Stinger.
Broń.
Co? Albo Spectre.
Stinger. Stinger, był Stinger.
No i po co tam idziesz, no i po co tam idziesz, no i po co tam, no i po co tam, no i po co tam idzie?
Oj, oj.
Co tam idziesz?
Mikołaj! Mikołaj!
Nie zdąży, nie zdąży!
Nie zdąży! Skancelował! Tak, puścił, puścił. O mój Boże.
X D.
Wizja.
Dobra ta jet, kurwa.
Timing trochę.
Nie wiem, pierdolny piksel dosłownie. Się ma szesnaście ping.
Czekaj, a tu coś jest. To ja może tam, kurde, może by teraz już poszedł tam do tego. Przepraszam, nie, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem, nie chciałem, przepraszam. Nie mówię już tak.
Jak wam się ta gra w Valorancie?
dziewięć pięć, odbijają się.
Kurwa.
Ale
dziewięć trzy
Mamy zamiast dziewięć dla, dziewięć dla was jest.
No.
Tak.
dziewięć trzy było.
No, to chyba jeszcze jednego Roma zdążymy.
Nie, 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 nie.
Nie, nie. <laughs> O! Słabo.
Kurde.
Dlatego to może, może
Chciałem bronię sprzedać.
E, Varus tam idzie.
U was też on lata?
Co?
A, nie widzisz tego typu tutaj chłopa, który lata?
Tylko ty masz schizofrenię.
Gdzie on jest?
Okej, przepraszam.
Nienawidzę cipki.
Te czwórki są pojebane. Chłopanie. I tak najlepsze jest to, że jak przyklejasz komuś i mu piszesz mu go, to on wpierdala się w czterech typa najczęściej.
No, też mi.
Ja.
To ja wezmę tamtego Nervariena.
A, czekaj, musi przyjść tutaj.
Nara.
Nara.
O, teraz mogę. Walentynkę mi dało.
Nie, Tef. No nie, no Timo. Go nie zabijesz. Nie mogę.
Coś mówiłeś?
Takie bez sensu.
Um,
Powinien być enchant.
Wkurza mnie to.
Wow, ale kwadrat idealny wydziurawiło. Co jest?
Kurde, nie?
Okej.
Sorry.
Sorry, spierdziałem się.
Oj,
I joke.
Joker.
Guys, guys, we need to go. We need to go, guys, guys,
Crystals!
Last player standing. One enemy remaining.
Jest próbowałem zrobić.
Mówiłeś coś w swoim pingu.
Uuu, trzy tysiące!
Guys. Guys.
Stay peaceful, man, I said. I said, say peaceful, peaceful.
No co siedzi? Oj.
O. Tam dalej jest.
Last player standing.
Nawet nie wiem, jak to opisać. Jest akacz w powietrzu i zastrzelił jet. No. Śmieszna sprawa. Śmieszna sprawa, nie będę kłamał.
No dawaj.
O!
A Mateusz robi loada. A wy tryhardujecie i skończycie, bo się nie boicie.
Bo ta gra trwała czterdzieści minut. <laughs> Już trzeba to skończyć.
Nie trzeba nic kończyć.
Era, dałeś to Alwino.
Alvin. Alvin.
Alvin gra valoranta. Właśnie.
A,
mówiłem, że gra valoranta.
No.
No. <laughs> No.
But your mom is a transgender. Your dad is a lesbian. And I'm a professional nude sender.
Daj tego.
I never miss.
Kurwa, no nie na stronę! No pierdolą czat.
Your playstyle looks like you just uh, came from Afghanistan.
Thanks.
Give me back that shit off.
Lecisz dalej z tym teraz masz, tylko że no.
A, Dylan. Słyszałem o tym, ale nie wiedziałem, jak to się robi. O kurwa, co?
Mm. No co? No,
No, no, no, no.
Jak się czołkuje kam?
Mm. Kapitan. Aha, dobra, dobra, no ale tak wyszło.
Nie
Nie wyszło. Wyszło. No żart oczywiście.
Jest!
Zjechał.
Się dzień zrobi wtedy.
Brak drogi! Weź też raz zrób.
Nie.
Nas to w ogóle u nas nie ma jungle
Czekaj, muszę wyłączyć.
Ona ma znowu R K. I to przeżyło!
Stop the body drop.
Nie. Dwie kule.
Dobra, zabawa. O, co jest?
Jak gdzieś to może pan
Wow, wszystkie boku! Wszystkie boku!
Dookoła, no.
Gra ten...
One enemy remaining.
Mateusz to gra rankeda.
W ogóle Mateusz to nas dzisiaj z kanał usunął, jak gadaliśmy.
Finger that bitch.
Naprawdę?
No.
Gadamy sobie, gadamy i nagle kanał.
Nice!
One enemy remaining. Spike down A.
Nie no, już kliknąłem kurwa jego głowę, no.
G G, my friend.
A ja biegałem i strzelałem.
No to niech se włączy. Ja gram. Ja gram.
Ja gram. Ja gram.
Mamo!
O!
<laughs> Ale utrzepnąłeś tam, ja nie mogę.
No, się tak zdenerwowałem.
Ty widzisz tam, co coś jest?
A tylko mam czapę.
Masz.
Góry fajne.
Czapa starego.
Weź się jak to wygląda.
Mogę zjeść.
Szukane, nie, nie ma jednej wytrzymałości.
Bo ja już się jebnę, żebyś zniszczył, ale... Oszczędzę się.
Najgorzej, że w tej wersji już zero się nie liczy, jako durability.
O, kolejne chcesz?
No, no i...